Rozdział 5. Cudzoziemiec za morza. Nie należało jednak do tych, którzy potrafią rozpaczyć nad z bankiem, bo jeśli nie ma sposobu go skleić, a choćby też zdrutować, jedyną rzeczą, jaką przystoi mężczyźnie jest nie mówić o tym więcej. Wprawdzie przez całe tygodnie... Uczuwałem potem piekący ból w sercu, a dziś nawet jeszcze, po tylu latach i po szczęśliwym małżeństwie, skoro pomyślę o tym smutnym roku, doznaję wrażenia, jakie się uczuła przy rozdrap rozdrapywaniu niezupełnie zabliźnionej rany. Ale wtedy usiłowałem, usiłowałem wysoko unieść głowę. Przede wszystkim zaś sumiennie trzymałem obietnicy Danielowi w pamiętny ówdzień na lśniącym od śniegu zboczu. Byłem dla niej bratem, niczym innym. Ale kocham ją ciągle. I nieraz przychodziły na mnie takie chwile, żem zaciskało zęby, ile mi starczyło sił i zmagałem się z sobą. Pragnąłem okazać twarz choćby spokojną. Edi widziała doskonale, co się we mnie dzieje. I rzekłbyś, że litowała się nade mną, więc Krążyła koło mnie, nawiązywała poufną rozmowę, ogarniała tym szczególnym, półpieszczotliwym, trochę wyzywającym spojrzeniem i opowiadała cicho, jak często Jim bywa szorstki, jak trudno mu dogodzić i o ile szczęśliwsza czuła się w epoce, w której ja byłem dla niej dobry. Wiem, że nie potrafiłaby nawet inaczej przemawiać, po prostu miała to we krwi, nie mogła być inna. Podobne chwile przecież zdarzało się rzadko, częściej znacznie, znacznie częściej danymi było patrzeć na ich szczęście. W całej okolicy mówiono o tej pięknej parze i o małżeństwie mającym nastąpić z chwilą zdobycia przez niego dyplomu. Ponieważ zaś Berwick leżało daleko i na narzeczeni nie mogli się udać dłużej co tydzień, co tydzień przychodził do West Inch i spędzał z nami cztery doby. Rodzice moi uradowani byli losem, jaki spotkał tak niespodziewanie. Eli, ja również do ogólnego chóru usiłowałem dołączyć swą cząstkę. Z początku jednak panowały między nami stosunki oziębłe. Nie była to już owa stara, szkolna przyjaźń. Przesłoniło ją wspomnienie tego mroźnego poranka i smukła postać dziewczyny z wymownym uśmiechem. Dopiero później, później kiedy minęła pierwsza fala bólu. Uznałem w głębi duszy, że jednak postąpił uczciwie i że w gruncie rzeczy nie mam żadnego powodu teraz jeszcze żyć do niego urazę. I znowu byliśmy przyjaciółmi, a przecież do pewnych tylko ściśle określonych granic. On zaś zapomniał jej wszystko złego. Jak nie pamiętał obelg, które rzucał jej w twarz wtedy. Myślę, że całoby nawet ślad, jaki trzewiki Edi czasem odciskały w błocie. Może, kiedy, kiedy, niekiedy wybieraliśmy się we dwóch tylko na dalekie, bardzo dalekie spacery. O jednym z nich chcę właśnie mówić. Dnia tego, od dawna już pozostawaliśmy ze, za sobą zbocza, okrytej w świeżą zieleń strojnymi krzakami janowców. Minęliśmy nawet Brampton House i okrążyli ogromny klomp sosen, chroniący domek maja Eliota od groźnych morskich wiatrów. Rozpoczynała się wiosna. A właściwie ta prawdziwa wyprzedziła kalendarzową. I tak znacznie, że już w końcu kwietnia wszystkie drzewa obspały się młodymi liśmi. Ciepło było, jakby w pogodny dzień letni. Toteż zdziwiliśmy się obaj niepomiernie, skoro oczom naszym ukazał się nagle kominek. Z dala już krwawiący się mnóstwem rozrzeżonych węgli i królujący jak podczas najsroższej zimy. Na trawniku przed dzień majora. Paliło się na nim co najmniej pół, dnia so, pół pnia sosnowego, a płomienie buchały wysoko i sięgały prawie do okien sypialni. Jim i ja otwieraliśmy szeroko oczy. Istotnie, nie mogąc uwierzyć we śnieli, to czy na jawie, jednak ogarnęło nas prawdziwe osłupienie. Kiedyśmy ujrzeli majora wychodzącego z domu ze sporym garnkiem w ręku. Zanim zaś jego siostrę, staruszkę, zajmującą się dotąd całym gospodarstwem, potem jeszcze te służące i dziwny ten orszak jął wyprawić nad ogniem dziwaczniejsze żegasty. Zdawało nam się, żeśmy obaj dostali pomieszczenie zmysłów. Toż był to człowiek starszy już, zasłużony, cieszący się powagą całej okolicy i nagle Przedzierzgał się w czarnoksiężnika odprawiającego jakieś trudne do pojęcia gusła i wstrząsające kwartą nad w, sz w szacunku posiwiałą głową. Ruszyliśmy ku nim pędem. Major dostrzegł nas zaraz i zamaszyściej jeszcze wywijał sęgarkiem. Pokój! wołał z uniesieniem. Wiwat dzieci, pokój! Na dźwięk tego krótkiego wyrazu niby zeski zaskiniem różki czarodziejskiej, i my również zaczęliśmy tańczyć i śpiewać, bo odkąd tylko mogliśmy je paliła się wojna, wojna, wojna. A że wszystkich, złowieszczy cień tak długo przesłają te ziemię, że skoro się rozwiewał, uczuliśmy wprawdzie radość, ale przede wszystkim i głębiej i zdziwienie. Trudno nawet było zupełnie uwierzyć, lecz Major pośpieszył roz, rozproszyć resztę wotłości. Tak, tak, najprawdziwsza prawda. Powtarzał, zatrzymując się dla nabrania oddechu i ujmując się w but, butnie pod boki. Sprzymierzeni zajęli weź Paryż. Bonejowi odechciało się wszystkiego, on i jego popecznicy szczęśliwie już przysięgli wierność Ludwikowi XVIII. A cesarz? Pyta mnie spokojnie. Czy mu zapomną tego, co uczynił? Podobno mają, mają wysłać go na wyspę Elbę. Stamtąd nie będzie mógł szkodzić, objaśniał major gorąco, Ale cały sztab, oficerowie? Nie. Wszyscy wywiną się tak małym kosztem. W okresie tych lat dwudziestu spełniono czyny, które nie zostały zapomniane. Tu i ówdzie znajdą się rachu rachunki, ja, jednakże grunt pokój, nieodwołalny pokój. I ją znowu uroczyście poruszać się wokoło ognia, w, z nierozłącznym garnkiem w ręku, niby kapon starożytny czczący wielkie święto. Krokośmy bawili u Majora. Krokośmy bawili u Majora. śpieszyło nam się na nasze wybrzeże, jak najprędzej podzielić się radosną wieścią. W drodze mówiliśmy o tym ciągle, a więcej jeszcze o tym, co w skutku stać się może. Jednak na ten temat niewieleśmy nie mogli powiedzieć. Jim już to miał sobie więcej. Ja nic prawie zawsze przecież. Doszliśmy do wniosku, że wygórowane ceny na, na niektóre artykuły spadną, że do kraju powrócą całe zastępy naszych dzielnych zuchów, że okręty zaczną bezpiecznie krążyć po angielskich wodach, że zniszczymy wszystkie sygnały wzniesione na zagrożonym brzegu, bo odtąd już nie, będziemy, nie będzie jedynego, któregośmy się mogli lękać wroga. Tak rozmawiając i gestykulując, szybko stąpaliśmy po twardym, białym piasku, od czasu do czasu rzucając rozweselone spojrzenia na północne morze. Jim szedł wyprostowany, wysoki, smukły, Kwiat młodości i zdrowia, pełen śmiałych nadziei i marzy o szczęściu. A jakże daleki od myśli, że w tej chwili właśnie dosięgał zenitu swej doli i odtąd już tylko zstępować będzie coraz niżej. Nad morzem unosił się leciuchny opar, gdyż pierwsze godziny ranka były bardzo mgliste i słońce nie zdołało potem rozproszyć tumanu. Wyglądało to jakby ktoś rozwiesił delikatną, mleczną, przejrzystą koronkę, i chwilami nie mogliśmy oderwać oczu od tego pięknego zjawiska. Nagle z mgły białej wynurzył się powoli żagiel, a za nim ciemne kształty niewielkiego batu, który zbliżał się od strony ziemi, kołysząc się majestatycznie. W łodzi widziała sylwetka jednego tylko człowieka, cały zaś statek. Poruszał się tak niepewnie i chwiejnie, jakby płynący nie umiał się zdecydować, czy ma lądować, czy też się oddać. Dostrzegł nas po chwili i obecność nasza podziałała widać na bardziej stanowcze rozstrzygnięcie sprawy, gdyż niespodziewanie skierował się do brzegu i wkrótce spód łodzi z trzaskiem ocierał się obok głazy. Zwinął żagiel, wyskoczył i pociągnął dziób głębiej na piasek. Wielka Brytania, zdaje się, przemówił zwracając się do nas. Był więcej niż średniego wzrostu, wysoki, smugły, ale nadzwyczajnie chudy. Spojrzenie miał przeszywające, oczy osadzone bardzo blisko nosa, długiego i zakończonego ostro, pod którym ociemniały kępy brunatnych wąsów, tak sztywnych i twardych jak kocie. Odziany był starannie. A nawet szykownie jakiś brązowy kostium z mosiężnymi guzikami. Nogi jego obciągały zgrabnie długie buty, a teraz spękane i pomarszczone zapewne od dłuższego wpływu morskiej wody. Twarz i ręce miał tak ciemne, że z łatwością mógłby uchodzić za szpana albo jakiegoś tam innego południowca, skoro jednak zniósł kapelusz, by nam się ukłonić, Ujrzeliśmy czoło białe i niezwykle delikatne. Brunatna cera była zatem spalenizną. Popatrzył na mnie i na Dżima uważnie, badawczo, a ze szarych oczu przebijał się wyraz, którego nie widziałem dotąd nigdy. Przy tym pytanie jego było wprawdzie zrozumiałe, jednak zadane tonem, w którym ukrywała się jakby pogróżka. Rzekłbyś, że odpowiedź nie będzie grzecznością, ale pewnego rodzaju nakazem. Czy Wielka Brytania poturzy niecierpliwie uderzając obcą głazy? Tak, odparłem uprzejmie, a Jim Bóg tą głośno na śmiechy. Anglia, Szkocja, Szkocja. Ale po drugiej stronie tych drzew zaczyna się ziemia angielska. Doskonale. wiem teraz gdzie jestem. Mgła mnie zaskoczyła do Bożą i błądziłem trzy dni bez busoli objaśniał, śpiesznie zajomy. Nie spodziewałem się już użyć ziemi. Mówił bardzo biegle po angielsku, od czasu do czasu uderzały mnie tylko dziwne zwroty w zdaniach. Skądże pan jedzie? pytał Jim zdziwiony. Przedtem byłem na kliencie, który ni niestety zatonął oznajmił obcy, troszeczkę. Jak się nazywa to miasto? Berwick. Bardzo dobrze. Chciałbym odpocząć trochę, zanim ruszę dalej. Wykonał pół obrotu w stronę statku i nawet zafiął się tak mocno, że upadłby z pewnością, gdyby nie zdążył uchwycić się dziobą. Przysiadł na nim ciężko, twarz powlekła mu się natychmiast ciemno-purpurową oczy błysnęły dziko jak u zwierza. Potem spojrzenie i Woltigels, drag out! krzyknął głosem donośnym i dźwięcznym, niby granie trąby i, i raz jeszcze WOLTIGERZ DREGART! Kap, zerwał kapelusz z głowy i podniósł go wysoko, potem raptownie z podaną naprzód twarzą zwalił się na brunatną, bezkształtną plamą na białe piasek. HORSKROFT! Ja patrzyliśmy przez chwilę ze zdumieniem. Niespodziane przybycie tego człowieka było tak dziwne, dziwniejsze jeszcze zapytanie, i teraz ten nagły wypadek. Ochłonąwszy trochę, unieśliśmy zemdlonego i położyli wygodnie na ziemi. I tak już pozostał nieruchomo: po ciemnych policzkach czerniały się owisłe wąsy i nos wydatny, długi, w zbielałych wargach nie krążyła ani jedna kropa krwi czerwonej. Oddech uczynił się tak słaby, że nie wiem, czy by poruszył najdrobniejszą kiść delikatnego pochu. – On umiera, dzimie. szepnął przerażony. – Umiera z pragnienia i głodu, – potwierdził Horscroft z uwagą pochlęcił nad To jasne. W Łodzi nie ma ani okruszonych chleba. A może znajdziemy cokolwiek w tej torbie? Z ręcznym susem dostał się do batu i w mgnieniu oka wyciągnął skórzany czarny worek. Obszerny płaszcz granatowy i owa torba były jedynymi przedmiotami znajdującymi się w wódce. Jim bez namysłu zepsuł zamek i otworzył, i nagle oczy nasze olśniła powódź złota. Ani on, ani ja nie widzieliśmy go nigdy tyle naraz, co mówię dziesiątej nawet części. Zawierał chyba setki i tysiące funtów, gdyż były to suwereny angielskie. Błyszczące, nowe, jakby wyszły przed chwilą z podstępla. Niespodziewany widok owych bogactw wprawił nas na razie w rodzaj odrętwienia. I mimo woli zapomnieliśmy o ich nieszczęśliwym właścicielu, u nas dopiero jęk cichy, przeciągły, wargi mu i jeszcze więcej, dolna szczęka opadła i odsunęła usta, który, z których błysnęły dwa z rzędy zębów, białych jak kły wilka. Boże, on kona! — wyszeptał Jim ze współczuciem. — Prędko, rzekł, prędko, biegnij do strumienia i przynieś mu wody w kapeluszu. Prędko, mówię albo nie uratuje go już żadna siła. Rozbiorę biedaka tymczasem. Co tchu, kopnąłeś pomiędzy drzewa i w kilka sekund był mi z powrotem. Spełniwszy co do odpolecenia. Horskrod rozpiął mu ubranie i odsłonił wykwitną koszulę. Potem energicznie spryskał całe ciało wodą i troskliwie po kilkakroć zwilżył wyspę warki. Starania jego odniosły nad Spodziewane prędko pożonę skutek, gdyż nieznajomy odetchnął głęboko, dźwignął się i zwolna ją przecierać oczy jak człowiek, budząc się ze snu twardego. Wracał do życia, my zaś ochłonąwszy z chwilowego przerażenia, osłupiałym wzrokiem mierzyliśmy jego piersi odkrytą. Widniały bowiem na niej dwa straszliwe czerwone głębienia. Jedno pod obojczykiem, drugie, mniej więcej. Po środku prawej strony ciała, a skóra miała tak delikatną i białą, jak u dziecka. Co tym dziwniej odbijało się przy ciemnej, ogorzałej szyi i tym zdawało się bielsze przy krwawych, pomarszczonych bliznach. Stojąc, mogłem doskonale zauważyć, że na plecach ciemniała również taka szrama, kierunkiem odpowiadająca jednej z tych, które znaczyły piersi. Byłem niedoświadczony, młody, a jednak nie trudno mi przyszło odgadnąć, co za świadectwo do, dawało te ślady. Oto po dwa musiałem musiał otrzymać postrzał: jedna z kul przeszła przeszła mu ciało na wylot, druga uwięzła w środku. Ale nieznajomy od razu się domyślił przyczyny naszego zdumienia, bo podniósł się raptownie i chwiejąc się trochę zapinał koszulę, jakby gniewnie obejmując mnie i drzima podejrzeli zrokiem. Co się stało? Rzucił na morszowskie pytanie. Czy straciłem przytomność? W takim razie nie zważajcie na to, co bym mógł mówić, czy wołałem. Krzyknął pan w tej chwili, w której pan upadał, objaśnił bez wahania. Co on powiedział? Pytał dalej, jakby niespokojnie. Hmm. Powtórzyłem owe dziwne słowa. Zdawało mi się, że pozbawiony jakiegokolwiek znaczenia. Ogarnął z badawczym, do głębi spojrzeniem i nagle wzruszył ramionami. Wyrazy te w pewnej pieśni stanowią zakończenie zwrotki oznajmił powoli ale nie to obecnie umysł mnie zaprząta. Co mam począć? Nie myślałem, że do tego stopnia jestem osłabiony. Skąd braliście wodę? Wskazałem mu srebrzący się opodal strumy i zaczął iść w tym kierunku, chwiejąc się i potykając za każdym stąpnięciem. Potem legł nad brzegiem i pił tak długo, żeśmy się obawiali, iż nigdy nie skończy. Długa, ciemna, pomarszczona szyja wyprężała się na podobieństwo karku konia. Za każdym łykiem dochodziło nas głośne mlaskanie wargami. Na koniec dźwignął się, odetchnął przeciągle głęboko i otorwał sobie mankietę wynikała. Lepiej mi, powiedział raźno. — Czy moglibyście użyczyć mi cokolwiek do zjedzenia? Szczęśliwym trafem miałem w kieszeni dwa spore kawałki maślonego placka. Nieznajomy porwał je zgłodziałym ruchem i połknął w gmieniu oka. A potem wyprostował łopatki, wydał piersi i z rozkoszą przeciągnął dłonią po zapadłych bokach. — Winien wam jestem wiele — odradzał się z wdzięcznością. — Okazaliście się dobrzy dla obcego, ale widzę, żeście rewidowali mój łodek. — Myślałem, że znajdziemy tam wina albo wódkę. Szkaliśmy kiedy pan omdlał, bo na razie nic innego nie było pod ręką. Tłumacząc, Niewielkie to sumy, szepnął nieznajomy z, w nagłym zamyśleniem o Jakby to powiedzieć, trochę oszczędności. Nic prawie jednak, nie, nie prawie jednak że wystarczy, zanim coś sobie znajdę do roboty. <laughs> Zdaje mi się, że to spokojne strony i może mógłbym tu osiąść. <laughs> Trudno znaleźć cichszych okolic, zdrowszego klimatu, <laughs> a choćby piękniejsze położenia. Daleko od miasta. Angielski gendarm nawet nie miałby tutaj co robić. Dokończył półgłosem, jakby do siebie. Za pozwoleniem, nie wiem jeszcze, kto pan jesteś, skąd przybywasz i czym byłaś. Odezwał się chorskrotnie uchnie. Spojrzałem na Dzima ze szczerym zdumieniem. Skądże znowu coś podobnego się do głowy? Przybyły, zmierzył go od stóp do czubka włosów z zimnym, ukośnym wzrokiem, z mną znawcy. Na honor, byłbyś przepysznym grenadierem. Power and company de the flank, rzekł z uśmiechem ciszej. Co zaś do pytań, które pan zadajesz, mógłbym srozeć się o nie pogniewać, gdyby chodziło o kogokolwiek innego. Pan przecież, ma niezawszczalne prawo do wyjaśnienia, że ze względu na poprzednie szlachetne obejście się ze mną, nazywam się Bonaventura de Lap. jestem żołnierzem i z zamiłowania podróżnikiem czcigodni, czcigodni Panowie i przybywam z Nukierki, jak to możecie sprawdzić, wypisane wielkimi literami z boku statku. Zdawało mi się, że uratował się pan za rozbicia. Wtrąciłem prime woli. Ale zmieszałem się zaraz, bo spotkał niezmącone uczciwego człowieka, znamionując spojrzenie. Tak właśnie było. Po się Porczo okręt płynął z dunkierki, a to jest jedna z jego szalup Załoga artowała się z wielkiej żaglowej łodzi wielkiej Łodzi. Statek zaś pogrążył się tak szybko w wodę, że już nie zdążyłem nic o z katastrofy. Rzecz miała miejsce w poniedziałek. A dziś czwartek, zawołałem ze współczuciem, trzy dni pan się błąkał bez wody i żywności. W istocie, to cokolwiek długo, potwierdził boleńcym tonem. Wprawdzie, kilkakrotnie już znajdowałem się w po tym położeniu, zawsze tak krócej. A teraz, dodał spokojnie, może byśmy zostawili. Tu mój zbawczy statek, i zobaczyli, czy nie mógłbym nająć mieszkania w którymś z tych szarych domków, winiejących tam na pochyłości. Co znaczy ogień błyskający pośród tamtych sosen? Rozpalono go u jednego z sąsiadów, który bił się kiedyś z Francuzami, pośpieszyłem z chętnym objaśnieniem. Ma wyrażać radość z powodu zawartego nie do pokoju. Ach, więc posiadacie i takich? Proszę, bił się z Francuzami. Podchycił nieznajomy trochę szefko. Niezmiernie się z tego cieszę, gdyż i ja w rozlicznych przygodach łykałem, łyknąłem coś nieco z tej wojny. Nie wyglądał jednak na uradowanego, przeciwnie, brwi ściągnął i na chwilę przysłonił nimi o, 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 przenikliwe oczy swoje. Czy pan jest Francuzem? Odezwał się w końcu zapytać. On tymczasem ujmował czarny worek i zarzucił na ramię swój płaszcz granatowy. Jestem azatczykiem, wyrzekł zwolna. Ci zaś, jak panowie wiecie, zaliczają się raczej do Niemców. Ja osobiście zwiedziłem przy tym tyle krajów, że w każdym czuję się prawie u siebie. Kiedyś byłem zapalonym podróżnikiem, ale mniejsza o to. Jak pan myślisz, gdzie najniezawodniej znalazłbym mieszkanie? Hmm. Dziś, poprzez odległość 35 lat blisko, które ubiegły od owych obfitych w następstwach wydarzeń, trudno mi będzie, trudniej nawet niż przypuszczałem, oddać wiernie wrażenie, jakie uczynił na mnie ten szczególny człowiek. Zdaje się, że mnie od pierwszej chwili naftą dziwną nieufnością, a jednak wywarł zarazem jakiś niezrozumiały urok. Który mimo woli napełniał przyjaźnią, przyjazną sympatią. W całej jego powierzchowności, we wzroku, w ułożeniu, w sposobie wysłowienia się, przebijało coś, czego wprawdzie nie umiał nazwać, co jednak zasadniczo różniło się od wszystkiego, co widział dotąd. Jim Horscroft był silnym i pięknym mężczyzną, major Elliot zasłużonym, dzielnym, niegdyś żołnierzem, a przecież obu brakło. Tego nieuchwytnego czegoś, co posiadał nie znajomych. żywego, dziwnie przenikającego spojrzenia, dumnego blasku w oczach, wreszcie owej szlachetnej, nie dającej się opa... opisać dystynkcji. Przy tym uratowaliśmy mu życie. Leżał nam u nóg siny, oddający prawie swoje ostatnie tchnienie. Więc jakoś trudno było nie zmięknąć wobec człowieka któremu się oddało tego rodzaju przysłowa. Jeśli pan zechce pójść ze mną, odezwałem się lekkim wahanym, jestem prawie pewien, że mógłbym znaleźć panu jak, jakie takie pomieszczenie na kilka dni. Potem pan się rozpatrzy i postanowi już coś, już coś stanowczego. Nie odrzekł mi nic, tylko zdjął kapelusz, skłonił się z niewydzianą gracją. Tymczasem Jean Horstcroff, schwycił mnie za rękaw. I nieznacznie pociągnął na tą. Oszalałeś, Joku? Ją perswadować niezadowolonym szeptem. Ten jegomość niezawodnie musi być awanturnikiem. Po co się będziesz mieszał w sprawy? Co ci do głowy strzeliło? Z natury jednak byłem najbardziej może upartym człowiekiem pod słońcem. Przy tym najpewniejszym środkiem skłonienia mnie do pusia naprzód było ciągnąć w tył z całej siły. Dlatego właśnie, że jest obcy, uważam za swój obowiązek czuwać na nim. odciąłem się dosyć, dosyć zgrabnie. Bacz, żebyś nie żałował, rzucił szorstko. I to nawet być może. Więc jeśli cię nic nie wzrusza, mógłbyś się usłuchać, choćby przez względy Eddie. Eddie doskonale może podać się sama. Róbże zatem jak chcesz i niech cię diabli porwą. Wybuchnął w uniesieniu najwyższego niebu i wykręciwszy się tylko na pięcie, bez pożegnania i krokiem zdradzającym wielkie wewnętrzne rozjątrzenie, puścił się w kierunku wzgórz, które osłaniały domek jego ojca. Ja zaś powróciłem śpiesznie do mego niespodziewanego gościa i obaj jeliśmy zstępować z wyniosłości. Po ustach nieznajomego błąkał się niezrozumiały uśmiech. Zdaje mi się, że nie zyskał uznania w oczach tego pana. Powiedział wreszcie to ironicznie: Odgadł on choć z daleka powód pańskiej sprzeczki. Żądał, aby mi nie udzielać przytułku, nieprawdaż? Cóż on sobie myśli? Ciągnął już wzburzony. Czyż nie wyobraża sobie przypadkiem, że ukradł te pieniądze, które znajdują się w worku? Czegoś innego się ręka? Och, nic nie wiem i wszystko jedno odparł mnie pojednawczo. Za to nikt obcy nie przystąpi do naszego progu, komu nie udzielono konta do spania albo odmówiono chleba.